Gracie z ŁKS-em za 3 dni. Czy wiecie mniej więcej, kto tam będzie grał?
W ŁKS-ie, tak?
Bo, tak, no, bo to nie to wiemy, kto jest.
No ostatnio śledziłem ich sparingi i ostatni mecz z Legią, jak grali, no to widziałem, że było 40 zawodników chyba tam nawet na liście mieli, ale nie wiem, czy wszyscy zagrali, ale
No właśnie. 5-0.
Jaki tam wynik był? Ja nie wiem.
dosyć dużym składem obszernym grali, bo grali trzema kwartami po 45 minut i dużo zawodników było testowanych.
Legia wygrała?
Z tego co wiem, żadnego obozu przygotowawczych nie mieli, także bardzo ciężko powiedzieć.
Nie mieli.
No, trenera mają Piotra Świerczewskiego, który tutaj z nami, mój kolega grał, trenowałem z nim, ale ciężko jest powiedzieć, co oni tam wymyślą.
No właśnie.
Myślę, że tak jest.
No, na pewno granie w kość.
Myślę, że no, na ostatnią chwilę nikt tego nie będzie wiedział.
Czy nie będzie tak, że będzie...
Dowiemy się pewnie z półtorej godziny przed meczem.
No właśnie, bo to nie.
Nie będzie tak, że będziecie za bardzo rozluźnieni tą informacją, że oni są bez strefy.
Nie, właśnie dla nas to są właśnie takie najgorsze właśnie takie mecze i
No nie. Ciężki mecz będzie. No właśnie.
Dlatego ja wiem.
najcięższe i każdy sobie zdaje z tego sprawę, bo to jest wielka niewiadoma.
Ze słabymi znowu.
Nie wiadomo, jak jest przygotowane boisko w Łodzi, kto tam gra w ogóle, co za zawodnicy, a wiadomo, że z takimi drużynami się ciężko gra, bo oni walczą o utrzymanie typowo, nie mają nic do stracenia, mają zawodników skąd, nie wiem, na ostatnią chwilę skąd mogą ściągnąć i jest ciężko naprawdę, ale my będziemy robić swoje i myślę, że będziemy
No starych mają trochę, co wróciło.
Tak jest.
podchodzić do tego meczu tak jak do wszystkich innych. Po prostu mamy ten mecz wygrać, a nieważne, kto to jest.
Bardzo dobrze.
Brakuje.